Zapraszamy do obejrzenia rozwiązania TETA M E Karty Celów, które usprawnia definiowanie i rozliczanie celów w zespołach. Jan Nowaczek jest szefem zespołu C S T. Jan określa cele dla pracowników C S T na kolejny rok dwa tysiące dziewiętnasty. Cele będą weryfikowane w połowie roku, a ich ocena nastąpi po zakończeniu roku. Każdy pracownik ma cel związany z produktywnością, jakością oraz zgodnością rozwiązań z przepisami. Dodatkowo każdy może zdefiniować cel indywidualny z innej kategorii. Pierwszy etap to ustalenie celów. Etap definiowania celów rozpoczynamy z pracownikiem zespołu C S T Tomaszem Adamkiem.
Tomasz opisuje cel z kategorii produktywność. Korzysta z metody SMART i opisuje cel w taki sposób, aby był sprecyzowany, mierzalny i realizowalny w określonym czasie. W tym celu zastosowano ilościowe kryterium oceny. Tomasz definiuje kolejne cele, kopiując cele z poprzednich okresów. Skopiowany cel można zmodyfikować tak, aby był zgodny z bieżącą potrzebą. W kolejnym celu z kategorii Zgodność z przepisami zastosowano jakościowe kryterium oceny, gdzie bazą jest pięciostopniowa skala. Tomasz ustalił z szefem, że cel indywidualny będzie dotyczył wzmocnienia kompetencji pracy zespołowej. Po uzupełnieniu celów na dwa tysiące dziewiętnasty Tomasz wysyła kartę celów do weryfikacji przełożonego.
Menedżer zespołu weryfikuje i akceptuje cele Tomasza. Drugi etap to weryfikacja celów w połowie roku. Pracownik aktualizuje stopnie realizacji celów i przesyła kartę celów do weryfikacji szefa. Menedżer weryfikuje realizację i wprowadza informację zwrotną.
Rozpoczynamy trzeci etap, czyli roczną ocenę celów. Pracownik aktualizuje stopnie realizacji celów i przesyła kartę celów do weryfikacji przełożonego. Menedżer zespołu określa stopień realizacji poszczególnych celów, co powoduje aktualizację oceny ogólnej. Następnie kierownik zatwierdza ocenę, kończąc roczny proces zarządzania celami dla jednego ze swoich ludzi. Dziękujemy za uwagę.